Sufit dwupoziomowy krzyżowy i nie tylko. To są profile UD27, a to CD60. Oczywiście z grubości blachy 0,6 mm.
I z nich poskładamy dzisiaj sufit.
W pierwszej kolejności wyznaczam poziom przyszłego sufitu i montuję profile obrysowe UD27, po czym wyznaczam przebieg profili głównych.
Pierwsze skrajne daję w odległości nie większej niż 20 cm od ściany. Następnie powstałą przestrzeń pomiędzy dwoma skrajnymi profilami dzielę w taki sposób, by wynik nie przekroczył 100 cm. Czyli w tym przypadku jest to dokładnie 78 cm.
Pora zabrać się za wieszaki. Wieszak ES do monolitu kotwi się poprzez wbicie stalowego dybla w środkowy otwór. Opcjonalnie może być to śruba do betonu, natomiast dwa boczne otwory służą do zamontowania w drewnie. Na sam koniec trzeba skręcić je blachowkrętami, najlepiej tymi bez wiertła, po dwie sztuki z każdej strony. Występują w długościach od 75 do 250 mm. Wieszak obrotowy ze sprężyną montuje się do pręta z oczkiem, który występuje w długościach od 12,5 cm A mało tego, przy użyciu sprężyny do wieszaka dwuhakowego możemy bez problemu je przedłużać.
Do 2 metrów.
Wystarczy oczko przegiąć pod kątem 90 stopni, wywiercić otwór i zakotwić wieszak, a na sam koniec wpiąć go w profil.
Ja zawsze ustawiam go w taki sposób, aby był on w jednej linii z wygiętym oczkiem.
Wieszak do poddaszy występuje w długościach 18, 27 i 35 cm. Montuje się go przy użyciu dwóch wkrętów. Najlepiej robić to w jak największym rozstawie, minimum 2 cm od krawędzi.
A skoro poddasze, to czy słyszeliście o kształtowniku W?
Możemy wykorzystać go do połączenia ze sobą dwóch płaszczyzn suchej zabudowy, łącząc je pod kątem od 30 do 55 stopni. Ja akurat zastosuję wieszaki obrotowe.
Pierwszy skrajny wieszak montuję w odległości 15 cm od ściany. Następnie powstałą przestrzeń pomiędzy nimi dzielę w taki sposób, by wynik nie przekraczał 80 cm.
I biorę się za wiercenie oraz ich montaż, po czym zapinam profile, pamiętając, aby były one krótsze około 1,5 cm. Do przedłużenia profili CD służą łączniki wzdłużne, do których wsuwa się profile. Opcjonalnie można je skręcić czterema blachowkrętami z każdej strony.
Warto zastosować minimum 100 cm przesunięcia pomiędzy sąsiadującymi rzędami.
Gdy profile główne są zamontowane, pozostaje rozmierzenie profili nośnych.
Jeżeli płytować będziemy oryginalną krawędzią wzdłuż profili nośnych, to osiowo możemy je rozsunąć do 40 cm. Z kolei jeżeli będziemy płytować odwrotnie, to znaczy krótszą krawędź będziemy mieli w całości podpartą na profilu nośnym, to osiowo możemy je rozsunąć do 50 cm.
Do spięcia profili głównych z nośnymi służą łączniki krzyżowe. Ja montuję je w taki sposób, że najpierw wkładam go z jednej strony, a następnie dociskam od góry. Istnieją również łączniki poprzeczne jednostronne, które wsuwa się w profil, po czym możemy zamocować się prostopadle do istniejącej konstrukcji. Oraz łączniki poprzeczne dwustronne, które również dają nam taką możliwość, jednak te głównie wykorzystywane są przy konstrukcjach jednopoziomowych krzyżowych.
A wszystkie prezentowane profile oraz akcesoria dostępne są w asortymencie firmy BUDMAT.